Widzowie, oszukałem was.
Na fortuny.
Oszukałem was, bo powiedziałem, że najbliższy film z serii Projekt dwieście będzie za trzy tygodnie, a jest tydzień po premierze pierwszego. Dziękuję, że bardzo go dobrze przyjęliście. E, jeśli chcecie jeszcze więcej z tej serii albo jakichś ciekawszych odcinków, to dawajcie suba, lajka. No i zaczynamy projekt dwieście dwa.
No niech w komentarzu napiszą, co chcą, warto wspomnieć o tym.
A, no tak, tak, napiszcie, napiszcie co chcecie, dobra. I teraz w projekt dwieście dwa wyciskamy maksa na ławie. To będzie... Daj Boże. Boże, uciął mnie. Dobra, jestem z powrotem. E, to będzie sto osiemdziesiąt kilo albo sto osiemdziesiąt pięć, jeśli się uda. Zobaczymy. No i to będzie taki mały checkpoint na naszej drodze po dwieście. No a to jest cytat na dziś. Strach jest tylko tak głęboki, jak na to pozwala umysł. Więc nie dajmy się dzisiaj strachowi i podejdźmy...
Głębokie.
No, no wiem, wiem, wiem. Szukałem w czacie G P T. Powiedział to Bushido. Eee, a poza tym mamy dwadzieścia sześć stopni. Jestem nieźle rozgrzany, ale mimo wszystko trzymam na sobie jeszcze bluzę pump cover, żeby nie pokazywać swojej wielkiej klaty. Eee, robimy rozgrzewkę i wchodzimy na ławę. Zapraszam.
Ty jeszcze.
Robimy pod każdym kątem. Eee, można powiedzieć różnymi chwytami. Zaczynamy sobie od wąskiego i będziemy w trakcie serii poszerzać. Ciach tylko troszkę po pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Poszerzamy. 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 Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, odkładamy na chwilę, bo mi się za chwilę bary spompują. I teraz rozgrzejemy sobie nadgarstki fajnie. Ściśniemy to i takie, o, małpim chwytem. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, teraz w drugą stronę łapiemy i tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zaczniemy od takiego ćwiczonka. Op. Dobra, to odpoczniemy. O, teraz dynamicznie. O! Do sufitu, kurwa. O! A! Jak wiewiór głupki na W F-ie.
Dzisiaj jak się obudziłem, to plułem krwią.
Zajebiste info.
Nie, no serio tak było. Jak coś, to będę na to zwalał, że, że miałem dzisiaj krew w mordzie, co nie? Jak mi coś nie pójdzie. Ać! O, chujowe, jeszcze raz pójdziemy. Chujowe widzowie. Ja nie jestem dwuboistą. O, lepszy. Dobra, pójdziemy tu.
A będzie O H P dla widza?
O H P?
Mhm.
Dla widza może być. Zawsze, dla widza wszystko. Ać!
Dobra, to kiedy O F?
Jutro, a kurwa. Jak chcecie w sobie OnlyFansa, to piszcie.
<laughs> Ciekawe ile osób wykupiło.
Ja bym kupił.
Self-report.
Nie, ja mam takie poglądy, że ja bym się nawet sprzedał za pieniądze. Ale...
To do odcinka akurat.
Co?
Do odcinka.
Ale ten, no, ale... Ale czego bym nie sprzedał? Nigdy bym nie sprzedał.
Ziomali.
Nie, tam chuj.
<laughs>
<laughs> Treningu siłowego bym nie sprzedał, szczerze mówiąc.
Czyli by się nas rozjebał, okej?
To... Nawet wiesz, nawet za milion dolarów kurwa przelew, ja bym nie przeszedł na kulturystykę na przykład. Nawet na to.
Przeszedłbyś.
Nie.
Przeszedłbyś.
Stary, kurwa, jakbym chciał mieć milion dolarów, to bym miał milion dolarów.
<laughs> Sigma Grindset.
Kurwa, ale kleją. Nie wiem, dzisiaj mamy sto osiemdziesiąt pięć. Ja wczoraj zjadłem siedem tysięcy kalorii jakoś. Tak na oko. Jestem dzisiaj wybitnie gruby. Jest kurwa fajnie.
Jest ten, bale, nie baleron.
Balenciaga.
Jest Bambaryła, o.
Baron. Bambaryła, no na pewno. Nawet nie aktywowałem brzucha, jest i tak bambaryła. Ale myślę, że inne ćwiczenia. Co mi jest dzisiaj?
Przepraszam was widzowie, serio.
Dzień nie trenowałem i mnie popierdoliło.
To jest trochę dziwne, że jesteś horny na sztangę, no nie?
No jestem! Właśnie, a, aż eksploduje, kurwa. Poprzednie dwa dni wiecie co robiłem, kurwa? Oglądałem Wikingów. Ojebałem dwa sezony, kurwa, w dwa dni.
I co przy tym czternaście tysięcy kalorii w dwa dni.
czternaście nie, ale z, razem zjadłem, no, z dwanaście. dwanaście tysięcy zjadłem, no. Bo jednego dnia z pięć tysięcy, drugiego z siedem tysięcy.
To jak niektórzy youtuberzy robią challenge dziesięć tysięcy kalorii, to dla ciebie to było... <laughs> dla ciebie to by był dzień jak co dzień.
No bo ja byłem już zmęczony psychicznie, kurwa, powiem wam. A teraz wypocząłem i mi odpierdala, co nie? Rzadko jest okazja spotkać mnie wypoczętego generalnie, ja jestem zawsze zmęczony. To, to nie ma takich dni, że jestem wypoczęty, kurwa. To niby wyglądam, wiesz, na rodzynę energię i w ogóle, ale nie no, wewnątrz jestem gdzieś tam zmęczony już. Jak nie fizycznie, to... Nie no, fizycznie też jestem, kurwa, zawsze zmęczony. Tak jakbym miał te zegarki, szczerze. Myślę, że jakbym miał zegarek, wiesz, wiecie o co chodzi, że, że są takie funkcje, ile się zregenerujesz z tego treningu, co nie? To, to, to u mnie jest, kurwa, dług kilku tygodni już nabity. Że, że po tych treningach, że ja cały czas jakby trenuję na długu regeneracyjnym takim, myślę. Co? Dobrze jest. Dzisiaj jestem jakiś utwardzony, tak inaczej się w to wsysa, fajnie jest. Kurwa mam. W chuju. Ale, ale! Ja pierdolę, ale git. Fajnie, kurwa, w chuj, co nie? Zjebamy tam. Ale co? No bo nie wiem, o co mnie pytasz. Po, po, możesz powtórzyć pytanie?
Taki statement dać.
Ale o czym? Aha. No kurwa, no w porządku ten. Tak yy, właśnie nie wsuwałem się jakoś w chuj głęboko. Jakoś i tak czuję siłę w barach, żeby to wyciągać. Yy, praca z ciała jest niesamowita, praca całego ciała jest dobra. Yy, nogi dzisiaj chodzą. Właśnie te budki w chuj siadają dzisiaj. Trzy skarpety. Świetnie obróciłem dywan, więc tutaj bardzo fajnie się pcha. Yy, dobrze mi się opuszcza dzisiaj wysoko, to też jest fajne. Więc tam jest taka pizda fajna, że spoko, co nie? Kurwa.
O ja pierdolę, stary, kurwa!
Ty, ile to było?
sto pięćdziesiąt.
Takie lekkie?
No. No ja mówię, jestem dzisiaj inny, kurwa. Czego kurwa nie rozumiesz? Dwa dni temu w nie swoich butach, co nie, w ogóle, no w chujowych, że się w chuj rozjeżdżałem, bez asekuracji, bez pomocy w wyniesieniu, sto pięćdziesiąt pięć na dwa bardzo luźno. Żebym jebał na te cztery, pięć, może. No nie no, no było spoko generalnie, ale no dzisiaj jest inaczej, no dzisiaj bym jebał sto sześćdziesiąt na pięć, myślę. Dzisiaj jest lepiej. No zobaczymy za chwilę na tej sto sześćdziesiąt. A już chyba jedynki idę, wiecie? Bo ja muszę się uspokoić, bo zatrzą... wiesz co, ten zatrz... Nie rozumiałem yy, świata.
To jest na, to jest na trąbce zagra.
Ale moja mama wczoraj na gitarce grała fajnie. Też są chwyty.
Trąbka czy puzon jakiś, kurwa?
Bo no, no da się zagrać, wiesz, te rzeczy na które nie były grane na gitarze.
<laughs> Puzon.
Puzon, kurwa. Śmieszne to.
No.
Puzon, kurwa.
Puzon.
Puzon, kurwa. Daj. O, sorry. Nie bądźcie. Pokaż, jak to poszło.
Nie.
Dobrze poszło.
Rhyming. Cause who the kids gon' listen to? Huh? I guess me if it isn't you. Last week I paid a visit to the institute. They got the dropout, keeping kids in the school. I got the plan, I'ma act like principal. If not for the pleasure, least for the principal. They got the C D, then got to see me drop gems.
Aaaa!
They used to feel invisible.
Ja pierdolę.
Now they know they invincible.
Nie pamiętam, co się stało. Daj mi to obejrzeć.
Hey.
Dawaj górę! Aj, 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 kurwa! Aj, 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 ale to mnie zgniotło.
No w chuj, no.
No. Aj, nie było już tego. Tak puściło wszystko, szkoda. Dobra, mamy widzowie sto osiemdziesiąt. Fail w chuj, ale... Co wam powiem? Ej, nie, czułem się... To nie zrezygnowałem, e, jakby, jak wyjąłem, tak miałem, wycisnę. Miałem, serio. Ale po prostu ta słabość na dole ruchu moja. No, jak, jak mi ktoś napisze, że mam robić z pauzami wyciskanie, to mu chyba pierdolę, przecież wiem o tym. Ale ja to zaprogramuję inaczej, po prostu jestem pięć kilo za słaby na sto osiemdziesiąt pięć, tak?
I tyle, chłopaki, tak? Ale fajne podejście, ja się nie płaczę. Bo mamy cel minimum sto osiemdziesiąt, jestem zadowolony. Czyli na dwadzieścia kilo od dwusetki. Mamy pół roku. Pół roku dwadzieścia kilo. Nie, nie mamy pół roku, kurwa.
Do czerwca mówiłeś.
Mamy trzy miesiące, <laughs> haha. Trzy i pół. Dobra, w trzy i pół też to zrobię. Jak będę wyciskał zawsze sześć razy w tygodniu. Spokojni bądźcie. Przytyjemy z cztery kilo. Będzie git, co nie? Bardzo fajny był, kurwa, bardzo fajny był feeling. Trochę żal, trochę żal. To jest właśnie ten żal, co miałem na testach. To jest ten żal.
Jestem żal.
To jest ten żal.
Jakbyś, jakbyś się żal, kurwa. No nie, nie, no ja pamiętam, no.
Powiem widzom, ale nie będę mówił szczegółów. Miałem takie testy i miałem narysować żal w tych testach. To mój rysunek wyglądał tak. Sztanga, trzy kółeczka, to w ogóle trzy. No to nie liczymy i tamtego, bo to są pierdki, tak? Trzy kółeczka, może był nawet jakiś mały pierdek za trzema kółeczkami. Więc to dosłownie to, strzałka do góry, przekreślona. E, strzałka w bok, jak macie w matematyce, w logice, e, że jeżeli to, to tamto. E, no i buźka ze łzami, co nie? Taka smutna. Taka. No i... No i właśnie to jest ten żal. Może, może trochę za wysoko opuściłem, ale no ja czułem generalnie, Jędrek też czuł, wiadomo, po tym podejściu na sto osiemdziesiąt, że raczej nie mam co liczyć na sto osiemdziesiąt pięć, ale tak, klata nie była pospinana, nie czułem takiej możliwości, żeby mi się klata zerwała. Jedyne co, no to mogłem sfailować i tak miałem świadomość, jakbym wyszedł stąd nie failując, to, to i miałbym świadomość i tak, żebym nie wycisnął raczej sto osiemdziesiąt pięć. Nie miałbym w głowie takiego czegoś, że a, może jest sto osiemdziesiąt pięć, więc w sumie, bo generalnie faile szkodzą tak psychicznie, ale nie ten akurat, ten mi tak w ogóle nie szkodzi, tak mnie, no nie wiem, no to, to może niezdrowe jak na zawodnika, ale no trochę mnie nie obchodzi ten fail. E, raczej mam taką myśl, że fajnie, że spróbowałem. Nie wiem, no zwykle bym był wkurwiony, bym się popłakał czy coś. Teraz mam myśl, że e, bardzo fajne podejście pod sto osiemdziesiąt, jestem w kurwę zadowolony szczerze. Super sprawa. E, no i na sto osiemdziesiąt pięć e, brakowało, po prostu brakowało, podejście było szczerze, no bardzo podobnie dobre. W ogóle ze spokojem wyjąłem, na rękach nic nie ważyło, a w momencie, kiedy ta sztanga znalazła się na dole gdzieś tam, to, to, to nie wiem, no to po prostu odcięło i chuj, no i, i nie dało się. Po prostu tutaj jestem za słaby, tu będzie widać też na rekordzie. Znowu gadam dużo, ale, ale już zakończmy jakoś ten odcinek w sumie. Yy, To będzie widać na tym rekordzie, że to wcale te niedociśnięcie było najcięższe, tylko tak, sztanga odeszła kawałek bardzo ładnie i tutaj gdzieś na tej wysokości, tyle od klatki, ona była w chuj wolno. Tam, tam był taki tyci moment na sto osiemdziesiątce, gdzie ona była w chuj wolno. Yy, I tutaj też brakuje tej siły. Może trochę nie stimingowałem, może te właśnie dół też tu nie poszedł, yy, chyba w ogóle nie poszedł, chyba po prostu zatopiłem w klatę i chuj, nie pamiętam już. Yy, no bo po prostu też troszeczkę może za wysoko, więc nie było tej sprężyny, a, a potem i tak by to nie przeszło, bo, bo ten, bo, bo w tym zakresie jestem chujowy, tak? Więc no, więc po prostu wzmocnimy to, wzmocnimy się cały i będzie git. Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, bo myślę, że kończymy. Lajki? Lajki, dajcie lajka, dajcie lajka, dajcie suba, eee, pochwalcie się swoim rekordem na...
K, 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 k.
Co?
No jeszcze k.
K? Komentarz! Dajcie komentarz, w którym napiszecie, ile wyciskacie na ławie i jakie są wasze cele do czerwca. <laughs>